Teraz temat, który chyba wszyscy lubią. Zawsze te tematy, które poruszają sprawy damsko-męskie, cieszą się powodzeniem. Teraz pewnie będzie tak samo. Sylwia Sitkowska, psycholog, założyciel Przystani Psychologicznej ze mną. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
No i pytanie takie dosyć, no myślę, że ważne, szczególnie dla pań, które stają przed lustrem, mówią grube kostki, grube uda, zły kształt, zły, za duże ramiona i wydaje się...
Większość pań. Mhm. Zawsze coś się znajdzie.
No tak, a mężczyzna patrzy na tę samą panią i mówi idealna. I dlaczego tak jest?
Czasami mówi idealna, a czasami te panie przekonują jednak tego mężczyznę.
Aha.
Czyli to jest tak, że jeżeli jesteśmy wystarczająco wytrwałe w tym, żeby mówić, że te kostki są za grube i, i generalnie włosy za rzadkie, to jesteśmy w stanie przekonać tego partnera niestety. Na to warto uważać. <clears throat> Ale dlaczego tak jest? No chyba głównie dlatego, że to jest takie trochę warunkowanie kulturowe. Proszę zauważyć, że jak rodzi się dziewczynka, to ona jest wychowywana na taką skromną osobę, tak? My jesteśmy takie dziewczynki, to mają być takie poprawne, takie skromne, gdzieś tam gdzie nie wychodzić przed szereg, jak jest za bardzo łobuzowata, to zaraz jest pacyfikowana. Więc y, wszystkie takie jakieś inicjatywy własne i wszelkie y, zachowania takie pewne siebie są pacyfikowane niestety. Natomiast chłopiec y, może nie tyle jest pacyfikowane, może nawet nie jest pochwalane, ale nie jest pacyfikowane właśnie. Czyli ten chłopiec, jeżeli jest pewien siebie, jeżeli gdzieś tam pojawia się w towarzystwie, nawet jeżeli jest łobuzowaty, to jest w porządku. To jest wszystko okej i nikt się do tego nie czepia. No a my to mamy być takie grzeczne. Na szczęście już nie jesteśmy najczęściej. <laughs>
No to, to już zupełnie te, inny temat by nam się zrobił z tego, ale czy rzeczywiście tak jest, że mężczyźni nie dostrzegają pewnych detali?
Mhm.
Czy to wynika z tego, że kobiety są przewrażliwione, czy z tego, że mężczyźni po prostu nie, nie patrzą na takie, takie szczegóły?
Mhm. Ja myślę, że mężczyźni patrzą na takie szczegóły, natomiast to jest tak, że my jesteśmy, my kobiety, mężczyźni też, ale jesteśmy bombardowani tymi magazynami kolorowymi.
Mhm.
Cały czas jeszcze y, dużo więcej jest kobiet, które są tymi ikona, ikonami piękna, tak? Przez ostatnie lata ikona piękna była o połowę szczuplejsza ode mnie <laughs> i gdzieś tam nogi miała długości tutaj do mojego biustu, więc y, no, jakby świat mody lansuje pewien wzorzec.
No tak.
Y, Większość kobiet jakby nie, dościga, nie, nie dobiega do tego wzorca. To jest tak, że my wyglądamy inaczej na co dzień. Więc zwracamy na to dużo większą, dużo więcej uwagi, a, a mężczyźni no, podobno lubią, jak kobieta jest kobietą, a nie jest tylko wieszakiem.
No tak, ale oni też widzą te wzorce przecież w telewizji, w gazetach, też na nie reagują, ale mówiła pani o tym, że, że mężczyźni nie dostrzegają pewnych, pewnych rzeczy, ale też Dostrzegają dopiero po tym, jak kobiety je, ich przekonają.
Mhm.
Czy to oznacza, że kobiety nie powinny na ten temat mówić?
Dokładnie.
Że jeżeli myślą, że mają za grube uda, to nie powinny w ogóle na ten temat mężczyźnie opowiadać?
Myślę, że niekoniecznie warto bombardować tego swojego partnera takimi komunikatami, bo mężczyźni są atawistycznie uwarunkowani na to, że reagują na kobiety, które mają kształt klepsydry, tak?
Mhm. Mhm.
Czyli nie wiem, czy wszyscy, czy wszyscy, tak? Nie wiem, czy pan na przykład również, ale wie, wielu mężczyzn lubi, jak kobieta ma kształty. Natomiast kobiety, jako że naoglądają się tych różnego rodzaju ikon mody, które mają zupełnie inne kształty, no to wydaje im się, że są nieadekwatne.
Mhm.
No i jak tak wiele razy, tak, powie temu swojemu partnerowi, a tu mam brzuszek wystający, a tu coś jest nie w porządku, no to partner wreszcie mówi sobie, faktycznie ty jakaś jesteś taka w ogóle nie tak, nie, nie wyglądasz tak jak tutaj, nie wiem, Pamela Anderson czy jakaś inna.
No ale z drugiej strony mężczyźni y, też mają swoje, swoje wzorce, też mają y, Brada Pitta na okładce, na którego patrzą, no ale chyba tak się powszechnie nie przyjęło, że to oni mają problem z tym, że, że mają tam na przykład brzuszek.
Mhm. Zgadza się, bo um, to jest trochę tak, że mamy inaczej. My kobiety od, od, od zawsze zwracano uwagę na nasz wygląd. Od zawsze, czyli właściwie z dziada pradziada od zawsze było tak, że kobieta ma pięknie wyglądać, pięknie pachnieć, gdzieś tam być tą ozdobą. Natomiast mężczyzna ma polować. Czyli to jest tak, że mężczyzna ma, miewa kompleksy na trochę innych obszarach. To, że on ma szramę, szramę na policzku, to to nie przeszkadza, tak? Tak jakby to dowodzi, że on jest odważny, że on jest dzielny.
Mhm.
W niektórych kręgach też. Nie, nie wszędzie. Natomiast to mu nie przeszkadza. Jemu przeszkadza to, kiedy nie ma pracy, tak? Kiedy gdzieś tam nie może polować, wykazać się na innych obszarach. Więc mężczyźni z tymi brzuszkami w garniturach to wręcz jest to taki, <clears throat> też odchodzimy od tego powoli, ale taki atrybut bycia, atrybut władzy, tak? Ja tutaj jestem odpowiednio upasiony, ponieważ mam e, dobre stanowisko, nie muszę się za bardzo ruszać.
Mhm.
Odchodzimy od tego, ale, ale jednak mężczyźni na, na punkcie tego wyglądu trochę są mniej wyczuleni.
A gdyby popatrzeć jeszcze na to z drugiej strony, czy to też może być uwarunkowane różnicami między w ogóle kobietą a mężczyzną, że na przykład kobieta mówi się, że zwraca bardziej uwagę na detale w ogóle, nie tylko dotyczące swojego wyglądu.
Bywanie. Mhm. Mhm, tak, tak, jak najbardziej. Mówię pan o takich uwarunkowaniach już y, genetycznych i uwarunkowaniach, które...
I różnicach między kobietą, kobietą a mężczyzną.
Mhm, mhm.
Czy rzeczywiście tak jest?
Może tak, może tak być. Ja nie znam takiej teorii, która mówiłaby o tym, natomiast myślę, że, że może tak być, że, że kobiety gdzieś tam zwracają uwagę większą na, na detale, trochę bardziej się martwią, e, trochę bardziej starają się e, właśnie dbać o ten wygląd, a mężczyźni tak bardziej holistycznie patrzą na, na całość.
Mhm.
Hmm?
A czy mężczyzna, kiedy już kobieta powie mu, no ale mam, kochanie, yy, rzadkie włosy na przykład, no to wtedy co mężczyzna powinien w takiej sytuacji robić?
Mhm.
O, rzeczywiście masz rzadkie włosy. Czy to jest kochanie, no przecież masz taki, taki bujne loki, co jest nieprawdą oczywiście, na przykład.
To zależy od mężczyzny. Mhm, mhm.
Załóżmy, co, co ma robić facet w takiej sytuacji?
Śmiać mi się chce, dlatego że znam takiego mężczyznę, który w tej sytuacji powiedział: okej, kochanie, to w takim razie masz tutaj pieniądze i ci sobie te włosy tak dorób.
Mhm.
<laughs> Natomiast chyba nie jest to najlepsze rozwiązanie. Jeżeli mężczyzna ma cierpliwość i, i chce, i kocha tą kobietę, no to warto gdzieś tam przymykać oczy, tak? Że mi się podoba, ja ciebie i tak kocham, masz bardzo ładne włosy, nawet jeżeli to nie jest prawda. Szczęściary te, które mają takich mężczyzn, bo to buduje poczucie własnej wartości, chociaż no, trzeba je odnaleźć w sobie przede wszystkim, tak?
Mhm. No i chyba to odnajdywanie w sobie też jest ważne, żeby kobieta stając przed lustrem y, patrzyła nie tylko na swoje mankamenty, ale też na, doszukiwała się tych pozytywów, prawda?
<clears throat> Mhm. Mhm, mhm.
Chyba każda je ma.
Chyba każdy je ma, <laughs> tak. Generalnie w terapii poczucia własnej wartości robimy tego typu ćwiczenia, to znaczy prosimy o prowadzenie takiego dziennika własnych dobrych cech, własnych dobrych stron, również fizyczności. I prosimy, aby, aby pacjentki zapisywały codziennie, co się dobrego wydarzyło, jak dobrze wyglądały, albo spojrzały się w lustro, mimo że to może tak brzmieć trochę afirmacyjnie, ale żeby zobaczyły w lustrze tą piękną kobietę.
Mhm.
Nawet jeżeli nie całościowo, bo często jest tak, że trudno zobaczyć całościowo w sobie piękną kobietę, to nie wiem, dłonie, tak, czy usta, mam ładne usta, to już jest dobry początek.
Mhm. No to mamy w takim razie zadania już rozpisane. Pani Sylwia Sitkowska opuszcza nasze studio. Dziękuję bardzo za tę rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Jacek Zimnik przygotowuje się do informacji, a wszystkie panie stają teraz przed lustrem i patrzą, jakie są piękne.